Hej, pytanie, czy, czy każdy może być bogaty? Czy każdy może osiągnąć te wszystkie rzeczy, o których mówię? Bo jest cała masa ludzi, którzy mówi, że się nie da, że to jest niemożliwe. W związku z tym e, przyjadę trasą, którą jechałem niedawno, innym samochodem, e, tak co do bogactwa, samochodem za... Dobra, zamknę tu, bo będzie za dużo hałasu robić. E, samochodem, który kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, który jest samochodem nowym. Jak widzisz, są ludzie, którzy takie samochody kupują. Ten akurat nie jest moim prywatnym samochodem. On jest w klubie. Co to jest za klub, to kiedyś robiłem nagranie, to wiesz. E, chcę Ci powiedzieć o tym, okej, powiem Ci historię o jednym panu, żebyś sobie, żebyś miał do myślenia odnośnie tego, czy to bogactwo jest dla Ciebie. E, Jest taki pan, który nadal żyje, który się nazywa Mitchell, o ile dobrze to wypowiadam. To jest pan, który miał tam jakieś swoje interesy, prowadził firmę, zarabiał całkiem fajne pieniądze i w pewnym momencie e, miał wypadek. Miał wypadek, bo jechał motorem, e, ciężarówka zajechała mu drogę. Efektem tego było to, że znaczy on e, wywrócił się na tym motorze, żeby nie wjechać w tą ciężarówkę i przejechał, przeleciał jakby pod tą ciężarówką, więc nie zderzył się, ale w jego motorze yy, no, rozszczelnił się zbiornik paliwa, paliwo wyciekło, wybuchło, zapaliło się to i ten pan zaczął się palić. To zaczął się tak palić, że yy, sześćdziesiąt pięć procent jego ciała było spalone. Jak dotarł do szpitala, jak popatrzyli na niego lekarze, to obstawiali, że, że się nic nie da z nim zrobić, że no już w zasadzie był skazany na śmierć. Niemniej jakoś go tam poskładali, porobili mu przeszczepy z całego ciała, e, tak żeby na twarz pozakładać, połatać mu jakoś tą twarz, żeby jakoś mógł funkcjonować w miarę w społeczeństwie. Ale facet wyglądał jak zombie. I teraz wyobraź sobie, ty z twoją twarzą, nieważne czy uważasz, że jesteś brzydki czy ładny, czy brzydka czy ładna, ale wyobraź sobie faceta, który ma w, w kawałkach poskładaną twarz, twarz z, ze skóry z całego ciała, która została pozbierana, żeby w ogóle mógł jakokolwiek, jakkolwiek funkcjonować między ludźmi. On nie miał warg, nie miał uszu, nie miał nic. Nawet powiek, po prostu musieli mu to posklejać. Po prostu niesamowite, co, co ci chirurdzy zrobili.
I e, no dobrze, tylko teraz co za życie, jak tu wyjść między ludzi, jak tu poznać jakiegoś, e, jakąś miłość. E, ale wyobraź sobie, że pan się uparł, żeby nie być narażonym na to, co ludzie mówią, wyprowadził się do małego miasteczka i tam z powrotem wrócił do, do biznesu i robił to tak skutecznie, że zarobił się na tym milionów. Poznał w międzyczasie też e, żonę i wydawało się, że jest wszystko cudownie, że jest wszystko wspaniale, do momentu, kiedy e, no już zarobił na tyle, że stać go było na to, żeby, żeby sobie kupić samolot. Leciał sobie tym samolotem, znaczy jeszcze nie leciał samolotem, z przyjaciółmi chciał sobie tam po prostu prze-, polecieć sobie. E, samolot, znaczy nie, nie zauważył, że ma oblodzone skrzydła, więc w momencie, kiedy się oderwał od ziemi, no to długo nie trwało, zanim spadł, bo nie dało się po prostu sterować. Jego przyjaciołom nic się nie stało, ale jemu samemu złamał się kręgosłup. Złamał się kręgosłup i teraz ten pan był sparaliżowany od pasa w dół. Więc no popatrz, nie dość, że wygląda jak wyglądał, do tego jeszcze teraz w ogóle się mógł ruszać, no po prostu tragedia totalna. I co ten pan zrobił? No oczywiście mógł sobie pomyśleć, nie no, mam pecha takiego, nigdy w życiu mi nic nie wyjdzie, będę taki jak wszyscy, tacy niepełnosprawni, po prostu będę wegetował do końca życia. Nawet wyobraź sobie, że żeby miał sprawniejsze ręce, to przeszczepili mu z nóg palce do rąk, żeby po prostu jak będzie na tym wózku jeździł, żeby się miał jak poruszać, bo po tych oparzeniach miał te palce, no, no, no nie, niewiele było z tych rąk. Także można popatrzeć wrak człowieka, ale odzyskał sprawność, znaczy nie odzyskał, bo jest sparaliżowany, ale nauczył się żyć z tym, co ma i z powrotem wziął się za biznesy. Z powrotem wziął się za to, żeby, nie wiem, czy sobie udowodnić, czy nie, ale tak naprawdę robił dla siebie, że, że jednak się da, że jego niepełnosprawność nie ma wpływu na to, czy na to, jak, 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 jak on będzie egzystował. I teraz tak, ja ci opowiadam o tym panu, e, kiedyś opowiadałem ci o Niku Vujicicu, który nie ma rąk, który nie ma nóg. E, takich ludzi, którzy mają rozmaite wady wrodzone, czy to wady nabyte, jest cała masa. Niemniej jest coś takiego, że ktoś zobaczy faceta, który jedzie Ferrari i od razu, nie mówię, że wszyscy, ale duża część myśli o jakiś mafiozo, o jakiś bandzior, komuś ukradł, kogoś oszukał, ale nie pomyśli o tym, a co by tutaj zrobić? Ach, Ślisko jest. Co by tutaj zrobić, żeby zarobić? To nawet nie chodzi o to, żeby zarobić, ale co takiego mogę w życiu zrobić, żeby jednak się dało? Mimo jesteś zdrowy, zakładam, masz ręce, masz nogi, masz rozum, więc jesteś w stanie wykorzystać te rzeczy. A popatrz na tych ludzi, którzy tego nie mają. Nie mają ani zdrowia, ani wyglądu, ani niektórzy nawet nie mają do końca myślenia takiego jak trzeba, ale przez swój upór, przez swoją zawziętość są w stanie robić rzeczy wielkie. Są w stanie żyć dostatnio. I jeśli e, ja dałem tytuł odnośnie tego, czy, czy każdy może być bogaty. I dostaję takie odpowiedzi, nie, nie każdy, bo ktoś musi na to wszystko pracować. Dobrze, tylko popatrz. E, mój kanał ogląda teraz tam nieco ponad sto tysięcy osób, a tak naprawdę ogląda około dwudziestu tysięcy, około trzydziestu tysięcy osób ogląda te filmiki. Więc co to jest trzydzieści tysięcy osób na e, Polskę, gdzie, gdzie ludzi, którzy by chcieli takie rzeczy robić, e, chcieliby wiedzieć jak te... Dobra, <laughs> ci, którzy by chcieli wiedzieć jak odnosić sukcesy, to oni szukają takiej wiedzy, ją znajdują i właśnie dlatego mnie oglądają. Żeby odnosić sukcesy, żeby zarabiać więcej, trzeba tego szukać, jak to robić, nie poddawać się. To jest właśnie kwestia właśnie takiej determinacji, kwestia takiego uporu, że pomimo wszelkich oj, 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 pomimo wszelkich problemów, jakie wystąpią, będzie ci świat sypał na, na głowę. Chodzi o to, żeby pomimo tego robić swoje, mieć swój, mieć swój upór, mieć swój upór i walczyć. To jest dla mnie cała tajemnica osiągania bogactwa, osiągania sukcesów. Być upartym, być zdeterminowanym ponad wszystko, ponad to, co ci będą mówić ludzie, nawet ponad to, co twój umysł ci będzie podpowiadał, bo twój umysł cię będzie cały czas sabotował. Słuchaj, usiądź sobie, odpocznij, co, co on tam opowiada, ty się nie, ty się nie przemęczaj, no po co ci to? Siądź sobie przed telewizorem, obejrzyj sobie inne filmiki na YouTubie, to jest takie przyjemne, takie wspaniałe. Zjedz sobie yy, dużo, treściwie, słodko, co on tam opowiada? Jest cała masa przykładów ludzi, którzy mieli moc przeciwności, ale je zwalczali, byli uparci, byli zdeterminowani. Jeśli ty chcesz być osobą, która odnosi sukcesy, weź się do roboty. Weź się do roboty, bo nie ma innego wyboru. I to, że ci się raz nie uda, to nic nie znaczy. Ja mam taką, to jest moja teoria, nie wiem, czy dobra, czy zła, ale w momencie, kiedy żyjesz na jakimś tam poziomie i chcesz wejść poziom wyżej, to moja teoria jest taka, że świat cię będzie testował na rozmaite sposoby, będzie ci właśnie dawał jakieś przeszkody, żeby zobaczyć, czy ty jesteś tego wart. A jeśli ty się poddasz, no to sorry.
Dobra, ee, niektórzy oglądają ten film tylko po to, żeby czekać na konkurs, więc konkurs zrobimy z tym samochodem, którym teraz jadę. Yy, do odebrania... A, do odebrania, kiedy będzie nagroda. To ustalimy. Ustalimy, bo w tym momencie nie wiem, kiedy będzie do odebrania, bo ja teraz będę trochę na wyjazdach. Eee, ustalimy to jeszcze. Eee, komentarzem jest to... Dobrze, to może tak. Eee, żeby innych zmotywować, napisz, jakie ty miałeś przeciwności, co tobie wmawiano, że ci się nie uda i jak to pokonałeś, bo chciałbym posłuchać takich historii, nie czyichś ludzi, tylko twoich, twojej własnej, jak to pokonałeś, bo inni będą to czytać i się zainspirują i o to właśnie mi chodzi. A tymczasem do usłyszenia za tydzień. Hej!